Protesty we Francji i w Izraelu, zakaz sprzedaży samochodów spalinowych od dwa tysiące trzydziestego piątego roku oraz Europa przygotowuje się na sezon gaśniczy. Zapraszamy na kolejne wydanie przeglądu zagranicznego. Przed tygodniem informowaliśmy o masowych protestach we Francji po podniesieniu wieku emerytalnego. Sytuacji wciąż nie udało się uspokoić. Z ostatniego tygodnia mamy doniesienia o próbie podpalenia wieży Eifla. Gorąco jest też w Izraelu z powodu planowanej przez rząd reformy wymiaru sprawiedliwości. Eskalacja nastrojów nastąpiła w poniedziałek dwudziestego siódmego marca. Szacuje się, że protestować mogło siedemset tysięcy Izraelczyków. Protestujący, obserwując spory o praworządność w Polsce, obawiają się, że Izrael przestanie być demokracją. Premier Netanyahu wstrzymał pracę nad ustawą, bowiem pojawiły się groźby nawet strajku generalnego. Izraelski rząd nie może pomysłu jednak porzucić, bowiem na tej reformie opiera się koalicja rządząca. Od dwa tysiące trzydziestego piątego roku Unia Europejska chce być neutralna klimatycznie w zakresie transportu, dlatego w minionym tygodniu Rada Unii Europejskiej przyjęła przepisy o wprowadzeniu zakazu sprzedaży samochodów spalinowych od dwa tysiące trzydziestego piątego roku. Przeciwko tym rozwiązaniom głosowała tylko Polska, trzy państwa się wstrzymały. Wyjątkiem od tej reguły będą pojazdy spalinowe, które mogą być napędzane paliwem syntetycznym, jeżeli faktycznie będą z niego korzystać. Paliwa syntetyczne to nowy produkt, który jest szansą dla wielu pojazdów obecnych już na drogach. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku odbędzie się przegląd tej regulacji. Polski rząd liczy, że Unia wówczas zrewiduje swoje zamiary. Co roku państwa Europy borykają się z pożarami lasów na ogromną skalę, które stanowią zagrożenie dla ludności. Jednym z wymiarów współpracy europejskiej jest wzajemna pomoc strażaków. W ubiegłym roku Polacy pomagali gasić pożary w Czechach. Głośno było też kilka lat temu o ich pomocy w Szwecji. Unia Europejska już w połowie ubiegłego roku rozlokowała swoją flotę dwanaście samolotów gaśniczych. Najbliżej Polski zlokalizowane są samoloty ze Szwecji, w razie czego do dyspozycji są też maszyny bazowane w Chorwacji i we Francji.